Widzowie bardzo polubili system odpalania sobie fajnego filmu w domu. I oczywiście to jest gdzieś po pandemii, to u nas zostało, ale wydaje mi się, że nie ma w tym nic złego, że w bardzo krótkim czasie mamy dostęp do bardzo dobrych tytułów i na pewno Amazon Prime Video jest takim miejscem, gdzie będziemy mogli w zaciszu domowym, w gronie najbliższych po prostu dobrze się bawić. Ale też musimy popracować nad tym, że czasami film dobrze zobaczyć w kinie. Ja na przykład bardzo lubię. Jednak ten duży ekran to jest duży ekran. Wydaje mi się, że po prostu niektóre filmy nadają się na duży ekran, a niektóre doskonale również sprawdzą się w domu, na ekranie telewizora. Wydaje mi się, że przede wszystkim to zależy od osoby, bo niektórzy lubią chodzić do kina, a niektórzy wolą obejrzeć w domu, więc wydaje mi się, że ten wybór, który mamy, jest fajny. W ogóle warto mieć wybór. O, tak bym to zakończyła.